Żyjemy w dobie epidemii, w dobie koronawirusa, który zapanował nad światem chwilowo, ale nie poddajemy się, walczymy z nim i jest to jeden ze sposobów walczenia. Maseczki należy nosić. Świat coraz szerzej o tym mówi, do tej pory było tych maseczek za mało, jest coraz więcej, między innymi nasza działalność, czyli maseczkidlapolski.pl, starają się propagować to, że takie maseczki trzeba nosić, ponieważ one ograniczają kontakt dłoni z twarzą, one jakby zmniejszają inwazję wirusa poprzez drogę kropelkową. Jest to szalenie ważne, abyśmy mieli szansę zmniejszyć liczbę zakażeń i żebyśmy pokonali koronawirusa.
To jest akcja obywatelska, która trwa niespełna 2 tygodnie, a Międzyrzec Podlaski jest już drugim miastem, które odwiedzamy. Przekazaliśmy kilkadziesiąt tysięcy maseczek do Mławy. Teraz jesteśmy i 26 tysięcy dla Międzyrzeca Podlaskiego, a w następnym tygodniu, we wtorek, ćwierć miliona dla Olsztyna i okolic. To początek tej akcji. My się rozwijamy.
Świetny przykład, jak potrafią nasi polscy przedsiębiorcy zmobilizować się, wspólnie działać na rzecz obywateli naszego kraju. Mieszkańcy wręcz oczekują takiej pomocy. Nie możemy nadążyć z odbieraniem telefonów. Akcja spotkała się z ogromnym entuzjazmem. Mieszkańcy po prostu się boją. Jestem przekonany, że wykorzystanie ich będzie powodowało i poczucie bezpieczeństwa, jak również przysporzy zmniejszenia skali rozszerzania się koronawirusa.
Serdecznie Państwu dziękujemy. Pan doktor ma swoje zajęcia w szpitalu. Wybaczcie, ale my już musimy wracać do swojej pracy. Życzymy Państwu zdrowia.
Dziękujemy bardzo.